O, jakaś fajna muzyczka i uwaga, pucienko, pucienko, muzyczka. No, nie gesuje pucienka, ale to wiadomo, to jest, to jest tylko pod socjale, co nie? Gdyby robił na przykład obrazy takie, wiecie, bardziej, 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 bardziej artystyczne, no to myślę, że trzeba by było na początku zagesować pucienko. No ale tutaj nie gesuje, widać, prześwituje już od razu, mimo że światła z tyłu nie ma, to i tak prześwitowało. To, to taki obraz trochę krócej wytrzyma, ale dobra, skupmy się, w końcu przestańmy o tej technice, skupmy się, sprawdźmy, czy, czy tu będzie piękny obraz. Właśnie. No. Tutaj takie techniki, dużo wody, o, jak robić gwiazdki, bardzo ładnie. No. No, no i księżyc, księżyc. No można było ciekawiej zrobić, żeby był trochę równiejszy, bo teraz wygląda trochę jak taka bułka. No i drzewa. Tam, tam w jakimś filmiku wam pokażę, wiecie, jak robić fajny, równy księżyc, jak będziecie chcieli oglądać i się dowiedzieć. No. Może tutaj link dam? No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Wszystko jest, wszystko jest tutaj w zasięgu mojej, mojej pamięci, <laughs> czy zapamiętam to, co mówiłem. Dobra. Mamy tutaj zimową scenkę zimowego lasku. No pięknie. Ale te takie co? Takie te gałązki, takie dziwne to trochę, jak takie włosy.